Media są bezlitosne. Najgorszy występ Roberta Lewandowskiego od momentu, kiedy trafił do Bayernu Monachium. No właśnie dzisiaj na temat katastrofy. Bayern remisuje z RB Salzburg 1-1. Ledwo, ledwo, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Porozmawiam sobie też na temat spotkania Inter kontra Liverpool. Pewne zwycięstwo Liverpoolu 2-0. No właśnie, co się dzieje praktycznie, jeśli chodzi o Bayern Monachium? Katastrofalne oceny, noty Roberta Lewandowskiego. Dostał praktycznie najniższą ocenę, kompletnie niewidoczny. Media przejechały się, krytykują Roberta Lewandowskiego. Natomiast ja bym powiedział więcej, to już jest problem, który się pojawia od dłuższego czasu, o którym ja mówiłem, alarmowałem, sygnalizowałem to. I to nie jest wcale po prostu problem Roberta Lewandowskiego, a problem kogo? Misia Gogo, Nagelsmanna. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj zrobimy sobie analizę tych dwóch spotkań, a więc RB Salzburg kontra Bayern Monachium, a także Inter Mediolan kontra Liverpool. Muszę powiedzieć w ten sposób, ja mówiłem o tym od dłuższego czasu, brak skuteczności, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Mówiłem to od kilku praktycznie meczów, jeśli chodzi o Bayern Monachium, że Bayern Monachium pod względem statystyk jest lepszym, wygrywa nawet spotkanie, ale brak skuteczności, jest nieskuteczny, jeśli chodzi o grę. Ostatnio też po prostu tutaj Bayern Monachium, jak przegrał z Bochum, świadczyło o tym, że kiepsko jest ustawiona ta drużyna. Nie jest to problem Roberta Lewandowskiego, a jest to problem tego, jak tą drużynę układa Nagelsmann, a w ogóle czasem nie ma po prostu, wydaje mi się, że nie ma pomysłu, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Bardziej pozwala, żeby to był samograjek, żeby piłkarze grali dowolnie, niż na to rzeczywiście ma wpływ na drużynę. Katastrofa, jeśli chodzi o występ Roberta Lewandowskiego, nie ma co się oszukiwać, kompletnie niewidoczny. Bodajże chyba po prostu miał dwa strzały na bramkę w czasie całego spotkania. No tam te dramatyczne po prostu były statystyki Roberta Lewandowskiego, kompletnie był niewidoczny podczas tego meczu. Natomiast ja mówię, to jest błąd, jeśli chodzi o Nagelsmanna. Ja o tym mówiłem od dłuższego czasu. Tak samo po prostu te problemy wcześniej. Nagelsmann, tak powiedziałem to już wielokrotnie, nie przyłożył kropki nad i, czyli po prostu skuteczność, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Chociaż chciałbym powiedzieć, że dobrze zrobił Nagelsmann, że zdecydował się na pewne zmiany, jeśli chodzi o Bayern Monachium, że pewni zawodnicy nie wystąpili od pierwszej minuty, typu Upamecano, który ostatnio się prezentował bardzo kiepsko, jeśli chodzi o mecz ligowy. No i ale zaraz sobie po prostu to przeanalizujemy, bo zobaczmy sobie te statystyki, one są znowu po stronie Bayernu Monachium, więc teoretycznie ciężko się doczepić tutaj do Bayernu Monachium. Ktoś, kto będzie rozliczał teraz Nagelsmanna, pomijając kwestię wyniku, no może powiedzieć, no tak, ale statystyki są po stronie Bayernu. Zobaczmy sobie posiadanie piłki 72%, Zdecydowanie większe. Strzały na bramkę 9 do 6, podania 650 do 257, dwa razy lepsze statystyki. Podobnie statystyki ma Bayern Monachium, jeśli chodzi o Bundesligę. Co z tego? Nie jest skuteczny, jest po prostu nieskuteczny. To tak jakby piekarz każdego dnia szedł do pracy i robiłby zakalce, tak za każdym razem po prostu nie wychodziłyby mu chleb, bułki. Co z tego, że będzie po prostu piekł ten pieczywo, jeżeli za każdym razem, czy te ciasta, jeżeli za każdym razem będzie produkował pieczywo, które można zrobić tylko jedno i tak wrzucić to do śmietnika, kosza. Taka piekarnia czy też cukiernia bardzo szybko splajtuje. Tak samo jest w przypadku Bayernu Monachium. Brakuje skuteczności. No i mamy celność podań 58% do 84%. Wydawało mi się, że przed tym meczem, że Bayern Monachium spokojnie sobie poradzi, że tutaj RB Salzburg siądzie na Bayern, a później losy się odmienią, jeśli chodzi o Bayern Monachium, bo to jest charakterystyczna sprawa w przypadku Bundesligi. Jednak tak nie było w przypadku tego meczu. Mamy czerwone kartki 0 do 0, żółte kartki mamy 1 do 2, potem mamy rzuty różne 5 do 10. Problem to jest, jeśli chodzi o Bayern Monachium, to widać było, że nie potrafią sobie radzić z presją. Jak nie dawali sobie rady, jeśli chodzi o grę, nie mogli zdobyć gola, to praktycznie nie dawali sobie rady z presją. Zaczęła się brudna gra, widać, że było duże parcie, ciśnienie ze strony władz klubu Nagelsmanna. Natomiast ja muszę powiedzieć, też tutaj troszeczkę zabrakło szczęścia, jeśli chodzi o Bayern Monachium, bo było sporo sytuacji, gdzie one by się zakończyły bramką. Akurat to był też taki mecz, gdzie brakowało tych trochę tych sytuacji, po prostu tego szczęścia. Też bym powiedział, ja nie jestem zwolennikiem takiej teorii, ale sędzia dobrze sędziował ten spotkanie, natomiast powiem w ten sposób, że lekko był stronniczy na korzyść RB Salzburga. To był sędzia z Anglii, a więc zdaję sobie sprawę, że w kolejnych rozgrywkach Bayern Monachium może paść po prostu, może trafić na drużynę z Anglii. Nie chcę mówić, że on był stronniczy, aczkolwiek no, były takie sytuacje, które rzeczywiście można było zinterpretować na korzyść Bayernu. Ten sędzia oczywiście po tym meczu się wybroni. Zresztą zobaczmy sobie, że po meczu Nagelsmann podszedł do sędziego, miał do niego pretensje, nie podał mu nawet ręki, przynajmniej w tym obrazie, który był pokazany w telewizji. Pretensje też miał potężne Kimmich do sędziego, chociaż on zawsze ma po prostu pretensje, ale widać, że to były takie pretensje, które rzeczywiście, co mógł gwiznąć. Pretensje miał też Robert Lewandowski podczas tego meczu, także no, powiem w ten sposób, jeżeli byśmy tutaj oceniali w skali od 1 do 10 pracę tego sędziego, to tak bym go ocenił na trójkę, tak, trójkę po prostu z plusem, bo moim zdaniem kiepsko się prezentował. No właśnie, i teraz zobaczmy sobie jeszcze wiadomości, które się pojawiły. Oczywiście honor ratuje Kingsley Coman, który zdobył bramkę w 90 minucie. No dobrze, teraz te bramki nie są liczone razy dwa, jeśli chodzi o mecz na wyjeździe, no bo ten mecz miał miejsce w Salzburgu. Co prawda Salzburg jest blisko Monachium, bo 150 km, więc to nie była jakaś duża eskapada. Natomiast zawsze, więc Bayern Monachium dalej ma szansę, żeby odrobić te statystyki, znaczy te gole. Kolejna sprawa to też jest to, że praktycznie Bayern Monachium po raz pierwszy nie wygrał meczu, kiedy Robert Lewandowski jest w pierwszym składzie w Lidze Mistrzów od 2 lat, bo też od 2019 roku. To też o czymś świadczy.
Ale ja bym też wskazał na inny aspekt, a mianowicie w Bayernie Monachium zabrakło Goretzki, zabrakło też Neuera, to też kluczowi zawodnicy, jeśli chodzi o Bayern Monachium, kiepska dyspozycja, jeśli chodzi o obrońców, to wszystko ma wpływ, tak? Upamecano jednak nie dojechał. Ostatnio Lothar Matthäus bardzo mocno krytycznie powiedział się na temat Upamecano, że już tyle jest miesięcy praktycznie w Bayernie Monachium, już po prostu powinien przyjść ten czas na aklimatyzację, powinien dawać jakość na poziomie Bayernu, a tej jakości nie daje. No to też jest strata, jeśli chodzi o odejście Alaby, tak? Wszyscy myśleli, że załata się tą lukę, no niestety. Dobra, zobaczmy sobie tak. Liga Mistrzów, Bayern o krok od porażki z Salzburgiem, Coman uratował remis. Kingsley Coman uratował Bayern Monachium w Lidze Mistrzów, remis Mistrzów Niemiec, RC Salzburg zremisował z Bayernem Monachium, duże kłopoty Bayernu, Lewandowski pod kloszem. Nie martw się Lewciu, internauci komentują mecz Bayernu z Salzburgiem. Salzburg kontra Bayern, niemieckie media doceniają Salzburg i krytykują Bayern. Ja muszę powiedzieć, jaki był w ogóle pomysł Nagelsmanna, jeśli chodzi o ten mecz, jeśli chodzi o to spotkanie na Roberta Lewandowskiego, bo ja tego pomysłu kompletnie nie widziałem. Nagelsmann w meczach, tak samo było w poprzednich, każe schodzić Robertowi tak na prawy bok, na lewy bok, cofać się do środka boiska. Ja nie wiem, po prostu jestem sam wygłupiony. Jaki był pomysł Nagelsmanna na ten mecz? Jestem ciekaw, tak? Może kiedyś po prostu Robert Lewandowski powie, jak zakończy karierę, albo jaki był tutaj plan. RB Salzburg, Bayern Monachium, słabe oceny Roberta Lewandowskiego. No są one słabe, ale to też nie jest kwestia, że Robert Lewandowski tak przestał grać piłkę nożną, bo to też jest po prostu jakby cały kolektyw, cała drużyna. I tutaj tego brakowało. Tak? Inna sprawa, że Salzburg był świetnie przygotowany pod kątem Bayernu Monachium. Najgorsze było to, że oni przecinali ciągle po prostu te piłki, które były do piłkarzy Bayernu, gdzie te piłki, one są praktycznie, to są ciasteczka, one są po prostu już wypieczone, są przepyszne, tak? One są świetnie zrobione, te piłeczki, które idą. Potem taką piłeczkę dostaje Robert Lewandowski, idzie na bramkę, pada gol. Oni to świetnie czytali, przecinali praktycznie te piłki. Wydaje mi się, że Salzburg szykował się od dłuższego czasu na Bayern Monachium i to było dokładnie rozrysowane. Inna sprawa, że Salzburg był bardzo dobrze przygotowany, tak? Nie mam też dużej pretensji, jeśli chodzi o bramkarza Bayernu Monachium. Może rzeczywiście po prostu troszeczkę lepiej to by wyglądało, gdyby Neuer był w składzie. Natomiast no nie rozumiem takiego ciągłej też krytyki, jeśli chodzi o Ulricha, tak? Wiadomo, że on jest stawiany praktycznie tak do wzoru, jakim jest Neuer. Natomiast jak drużyna przegrywa, to zaraz po prostu całe gromy padają na Ulricha. To nie był taki słaby mecz w wykonaniu Ulricha, to był dobry mecz. Zresztą według ocen not różnych serwisów piłkarskich, sportowych oceniam dosyć, dosyć wysoką notę po tym meczu. Lewandowski nie wie, co się dzieje. Bayern uratowany w 90 minucie. No ja muszę powiedzieć, właśnie, to jest dobrze, to jest po prostu dobrze powiedziane, sport.pl dobrze tutaj mówi. Lewandowski nie wiedział, co się dzieje. Nie wiedział tak naprawdę, jaką ma tutaj rolę, tak? Czy ma po prostu schodzić na boki, na lewo, na prawo, cofać się, czy ma czekać na podania piłki i tak dalej. Nie było praktycznie tutaj zbytnio dużego pomysłu.
Spektakularna interwencja obrońcy Bayernu Monachium uratował zespół przed stratą bramki. Tak, Pavard, tak? No tak mówiłem, Pavard to co prezentuje, bardzo dobry mecz, praktycznie tak, zawsze jest oceniana tą czwórkę w skali od 1 do 6, 4+, nigdy nie zjeżdża praktycznie poniżej tej skali. No uratował tę sytuację, bo piłka szła praktycznie na bramkę, a tego się oczekuje od Pavarda, ale Süle też miał dobry występ. Ja wiem, że niektórzy już mówią, no bo on przenosi się do Borussii Dortmund, to już myślałem jest gdzie indziej, nieprawda. Süle miał bardzo dobry występ podczas tego meczu, to był dobry mecz. Pavard rozgrywa zawsze ten sam poziom, nie można mieć do niego pretensji ani zarzutów. Natomiast Süle po prostu bardzo dobry występ. Troszeczkę mnie zawiódł, muszę powiedzieć tutaj Hernandez, tak? Więc większe miałem oczekiwania. Problem też jest taki, jeśli chodzi o Bayern Monachium, grali trójką obrońców, gdzie z reguły grają praktycznie czwórką obrońcą, bardzo wysoko. To było też po prostu ciężkie w przypadku właśnie Bayernu Monachium. Zobaczmy, że brakuje też Alphonso Daviesa, brakuje Neuera, który miał czyszczenie łękotki, tak, zabieg. Ma wrócić praktycznie kilka tygodni, pauzuje. Gorecki nie ma. Nie ma też Alphonso Daviesa, który tam koronkę ma chyba czy coś, nie? To też po prostu były duże straty, bo Alphonso Davies przy takich meczach, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, mógł dawać szybki sprint, mógł wrócić na boisko, na po prostu do obrony, ustawić odpowiednio, podłącza się pod akcje ofensywne, a więc duże straty, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Chociaż wydawało się na początku roku, że mnóstwo tych zawodników tam mieli koronkę, kwarantanny, koronawirusy, tam na Malediwach byli na wakacjach, jeden we Francji i tak dalej. Natomiast tutaj wydawało się, że tutaj te problemy kadrowe nie będą, tak? A tutaj się okazuje, że tych trzech zawodników to też jest spora strata, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Lewandowski, no kompletnie niewidoczny. Thomas Müller też raczej po prostu kiepski ten mecz Müllera. Sane dobry mecz, Kingsley Coman bardzo dobry mecz tego zawodnika. Tolisso. Tolisso muszę powiedzieć, że dobry mecz w stosunku do tych wcześniejszych meczów, tak ja po prostu nie dzierżę raczej Tolisso, krytykuję go, tak muszę powiedzieć, że w tym meczu raczej dobry to był mecz Tolisso. Kimmich kiepski mecz, słaby. Też jak z reguły po prostu oceniam pozytywnie Kimmicha, tak moim zdaniem to był słaby mecz. Gnabry, ciężko jest mi powiedzieć, tak od 1 do 6, tak 3 na 4, ciężko jest mi ocenić go. Pavard 4+, solidny poziom, nigdy nie spada po prostu poniżej tego. Hernandez słabiutko, dwójka. Süle czwórka, też bym to po prostu mu dał czwórkę, albo nawet piątkę, jak na jego możliwości, to co prezentował ostatnio to dobry występ. Sabitzer, który wszedł, Sabitzer nie dał tej jakości, były większe oczekiwania, miała być świeżość po prostu, tak. Wydawało się, że też ten Salzburg będzie opadał z siły. Ja już widziałem praktycznie po 10 minutach tego meczu, że oni już byli kondycyjnie też troszeczkę kiepsko, bo dla mnie szokiem, tak? A jednak potrafili się szybko regenerować, dali, grali. Niektórzy mówią, że ci młodziaki praktycznie sprali Bayern Monachium, bez przesady, tak? Nie sprali, ale byli bardziej lepiej przygotowani pod kątem Bayernu Monachium. Bayern też jest przewidywany, ciągle gra tym samym składem, te same po prostu ustawienia personalne, łatwe jest do przeczytania.
Natomiast mimo wszystko no szacunek tutaj dla RB Salzburga, a także trenera, bo świetnie był przygotowany pod kątem Bayernu Monachium. Kamila Piątkowskiego w tym spotkaniu zobaczyliśmy, byliśmy ciekawi, czy go zobaczymy, no ale wiadomo, trener na niego nie stawia. Zresztą miał też tam wcześniej po prostu kontuzję, problemy zdrowotne, no ale to był ciężki, po prostu wymagający mecz, także tak to właśnie wyglądało. Dobra, kogo tutaj jeszcze pochwalić, kogo zganić? Moim zdaniem Nagelsmann, no chłopie, jesteś na wylocie, tutaj kiepsko to się prezentuje. To się po prostu wszystko kiepsko prezentuje. Eric Maxim Choupo-Moting, on jest dobry, jeśli chodzi o mecze ligowe, tak, gdzieś po prostu jak Bayern wygrywa 2-3, 3-0, żeby wszedł w 75, 70 minucie, ale nie Eric Maxim Choupo-Moting, który ma wejść, dać jakoś. No Musiali też zabrakło, to też kolejna strata, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Dobra, bo się rozgadałem, jeśli chodzi o Bayern Monachium, a przecież są jeszcze inne kluby. Więc zobaczmy sobie tutaj kolejne spotkanie. Także jaka jest moja po prostu ocena? Moim zdaniem Bayern Monachium ma szansę odrobić te straty i ma szansę wygrać Monachium i pokonać tutaj Salzburg. Dobra, zobaczmy sobie tutaj Inter Mediolan kontra Liverpool. To spotkanie zakończyło się zwycięstwem 2-0. No, oglądałem też to spotkanie praktycznie na dwóch ekranach, na dwóch telewizorach i równocześnie można powiedzieć, że zeza rozbieżnego można dostać oglądając te dwa spotkania, ale rzeczywiście było ciekawe. Niemniej jednak nie ukrywam, że bardziej się koncentrowałem na meczu Bayernu Monachium, ale Liverpool też był po prostu bardzo ciekawe spotkanie. Inter był w mocnym składzie, tak, jeśli chodzi. Zresztą tutaj Dzeko też po prostu zdobył gola, który nie został uznany. Natomiast rzeczywiście Liverpool tutaj dwie bramki w 75 minucie, a także w 83 minucie meczu. Chociaż muszę powiedzieć, że ta bramka Salaha taka z przypadku, zamieszanie tak pod tą bramką, powiedziałbym brzydka bramka, ale skuteczna, jeśli chodzi o Liverpool. Moim zdaniem tutaj to nie była duża, pomimo tego, że było to zwycięstwo 2-0, Liverpool nie miał jakiejś dużej przewagi, nie był taki po prostu duży pogrom, jeśli chodzi o Liverpool. Zobaczmy sobie też na te statystyki. One mniej więcej są po prostu podobne, tak? Mamy tutaj strzały 9 do 13, strzały na bramkę 0 do 2, posiadanie piłki 46% do 54%, podania 454 do 532, celność podań 79% do 81%, faule 10 do 9, żółte kartki, czerwone kartki, spalone 3 do 1, tak? Rzuty rożne 7 do 7. Tak to właśnie wyglądało. Zobaczmy sobie też, jak wyglądają te wiadomości. Chociaż wydaje mi się, że Inter Mediolan nie odrobi już po prostu tych bramek straconych, tak? No nie ma szans, żeby po prostu oni tutaj przyjechali do Liverpoolu i odrobili praktycznie te straty, żeby mieli zdobyć 3 bramki, a Liverpool żadnej bramki jeszcze po prostu przy swojej publiczności, raczej to dla mnie mało prawdopodobne. Inter Mediolan, Liverpool. Moim zdaniem tak, Bayern Monachium cały czas jest w grze, ma szansę na to, żeby odrobić straty, natomiast tutaj Liverpool praktycznie wyrzucił poza burtę Inter Mediolan. Inter Mediolan kontra Liverpool, The Reds zdobyli San Siro, Liga Mistrzów. Liverpool długo męczył się na San Siro, ale i tak ma dużą zaliczkę, wystarczyły dwa stałe fragmenty gry. Inter Liverpool, zapowiedź Liga Mistrzów, Inter Mediolan Liverpool. Tutaj mamy praktycznie informację.
Inter ma czego żałować, doświadczenie wzięło górę. Sędzia Szymon Marciniak bezbłędny w meczu Inter Mediolan kontra Liverpool. No tutaj też warto wspomnieć o tym, że ten mecz sędziował Szymon Marciniak. Miał bardzo dobre noty praktycznie po tym spotkaniu. Nawet się pojawiła informacja, że sędzia Marciniak może poprowadzić, może po prostu być sędzią finału Ligi Mistrzów. O, to byłaby fajna sprawa, duży splendor, bo dla polskiego sędziego, dla sędziego z Polski. I albo sędzia Marciniak poprowadzi mecz po prostu półfinałowy, albo finałowy. Jak poprowadzi półfinałowy, to już nie poprowadzi finałowego i odwrotnie, jak poprowadzi finał, to nie poprowadzi półfinałowego. Natomiast bardzo dobre oceny otrzymał. Tutaj się wypowiadali też sędziowie z Polski, tak, że nie popełnił jakichś większych błędów, że tutaj właśnie są bardzo z niego zadowoleni, więc byłaby na pewno fajna sprawa. Zresztą było widać rzeczywiście tutaj Szymon Marciniak nie przeszkadzał w tym meczu. Na pewno Szymon Marciniak lepiej sędziował praktycznie to spotkanie niż sędzia w meczu Bayern kontra Salzburg. Nie mówię dlatego, żebym kibicuje Robertowi czy Bayernowi i tak dalej, czy dlatego, że Marciniak jest z Polski i tak dalej, tylko obiektywnie patrząc, tak? Więc tak to właśnie wygląda. Zobaczmy sobie jeszcze, jeśli chodzi o statystyki, mamy składy. Skład. Mamy tak, Handanowicza w bramce, Skriniar, Vidal, Brozović. Moim zdaniem Vidal słaby praktycznie występ tego zawodnika. Martinez też, Lautaro Martinez też po prostu słaby występ tego zawodnika. Dzeko dobry występ praktycznie tego zawodnika. Wydawało mi się, że lepiej po prostu zaprezentuje się ten duet Martinez i Dzeko, tak się jednak nie stało. Teraz jeśli chodzi o Bayern Monachium, Alexander Arnold tam był strzał na bramkę, był bliski tego, żeby po prostu ten strzał na bramkę zamienić w gola. Tak się nie stało. Natomiast potem mamy Mohameda Salaha, tak, Mane, praktycznie kogo tu jeszcze wyróżnić. Moim zdaniem Robertson słaby mecz rozgrywał, ale to jest moja po prostu ocena. Wszedł jeszcze na boisko Milner, Keita, Firmino i tak to właśnie wyglądał Henderson, tak wyglądała praktycznie ta sytuacja. Muszę powiedzieć, że w przypadku jednak Interu najgorzej bym tutaj ocenił Vidala. Najgorzej jednak po prostu bym ocenił Vidala, jeśli chodzi o to spotkanie. Dobra, zobaczmy sobie. Przebieg mamy tutaj, tak, zmianę wchodzi, no sporo praktycznie tych roszad, tych zmian praktycznie tutaj personalnych. Bramka w 83 minucie, 75 minucie. To, co właśnie nie potrafił zrobić Inter Mediolan, a więc zachować ten spokój po tym, jak zdobyli bramkę. Bardzo szybko okazuje się, że po tym, jak drużyna przegrywa, dostaje bramkę gonga, to w przeciągu 5 czy też 10 minut dostają drugą bramkę, bo jest takie osłabienie, tak powinni szybko po prostu dojść do siebie, do formy. Natomiast Moim zdaniem no Interowi będzie ciężko po prostu odrobić, mało, mało to jest praktycznie prawdopodobne, żeby tutaj Inter pokonał Liverpool. Więc tak to wygląda, ale widać też tak samo jak Manchester City tutaj mocno pokonał Sporting 5-0, duża dominacja drużyn angielskich, jednak te drużyny angielskie odjeżdżają w dzisiejszej piłce, no jednak po prostu tam trenerzy są mega dobrzy, tak, piłkarze też po prostu drużyny mocne, więc jednak tutaj jest po prostu naprawdę to są mocne projekty, jeśli chodzi o ligę angielską, więc zobaczymy, jak tutaj to będzie wyglądało. Więc tak wygląda sytuacja. A już za parę dni mamy kolejne mecze Chelsea, tak, tutaj Villarreal i tak dalej. Natomiast tutaj wracając jeszcze praktycznie do tego spotkania, no tutaj mamy tak PSG kontra Real Madryt 1-0. No ja muszę powiedzieć w ten sposób, że na przykład tutaj PSG Real Madryt na tle, czy RB Salzburg na tle Liverpoolu czy Manchesteru City, to naprawdę oni słabo wyglądają, tak? Może jeszcze RB Salzburg troszeczkę mocniej tutaj wygląda. PSG pomimo tego, że mnóstwo gwiazd, tak, no to natomiast moim zdaniem tutaj byłby walec, gdyby spotkali się z Manchesterem czy z Liverpoolem, to jednak tutaj bez szans byliby. Więc tak to właśnie wygląda. Napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. Moim zdaniem ten kubeł zimnej wody, który spadł na Roberta Lewandowskiego, on jest niezasłużony. Może to był słabszy praktycznie mecz w wykonaniu Roberta Lewandowskiego. Natomiast ja bym też to ocenił to przez pryzmat całej drużyny. Jeśli chodzi o pomysł na gry, taktykę, ustawienie, jaki w ogóle po prostu pomysł miał tutaj Nagelsmann, to niedobrze po prostu wygląda, to nie wygląda zbyt dobrze, tak, jeśli chodzi o drużynę. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.